Cześć, dzień dobry. Tutaj się z Wami witam z moją maluteńką Zoe, która potrzebuje bardzo dużo miłości, bo cały weekend byliśmy zajęci i ona nie miała się z kim bawić, bo malowaliśmy ściany, tak? I ona teraz potrzebuje miłości. No, ja mam drugą zmianę, więc mam trochę czasu na miłość, ale zrobiłam też zakupy w poprzednim tygodniu. Zamówiłam, jedną rzecz kupiłam stacjonarnie, a jedną rzecz zamówiłam i większość jest z Zary, bo w ten piąteczek mam weekend babski. Lecę sama do Krakowa i tam spotykam się z moimi dziewczynami, więc zwykle przy takich okazjach robię sobie zakupy, żeby było jeszcze fajniej i jeszcze milej. Więc pokażę Wam, co kupiłam, tylko mam to wszystko pomieszane. To nie. Dobra, zacznijmy może od tej jednej rzeczy, którą kupiłam stacjonarnie. I to jest taka bluzka koronkowa. Kupiłam to w Veromodzie. Nie wiem, czy ten sklep jest w ogóle w Polsce. Może jest, nie wiem. Wydaje mi się, że nie ma. O, taki sklep. Veromoda. I to jest właśnie taka ładna bluzeczka z koronki. Ona troszeczkę prześwituje, ale to nie jest tak bardzo, bardzo mocno. O, ładna, nie? Tutaj ma takie wykończenie na kołnierzyku. Ładna, naprawdę bardzo ładna. I ona kosztowała 300 koron albo 350. 300. 300 koron norweskich. I to jest jedyna rzecz, którą kupiłam stacjonarnie. A z Zary zamówiłam sobie spódniczko spodenki w dwóch rozmiarach. Wzięłam M i L, bo to nigdy nie wiadomo w tych ich rozmiarówce, jaki rozmiar będzie dobry. L jest za duża, M jest ok. Tak wygląda, przód, tył, no i pod spodem faktycznie ma coś tutaj wszyte, ale to jest długości majtek i cała spódniczka jest długości majtek, jest w pół tyłka, dosłownie, jest mega krótka, mega. Ja nie wiem, nie mam pojęcia, jaki był zamysł tego kroju. No wzięłam, mam ją tutaj w talii jakby, wzięłam też większy rozmiar, próbowałam zsunąć na biodra trochę, no to nie dość, że się nie układała, to nadal była krótka.
Ale mam do niej taki patent, że ubieram sobie pod spód takie po prostu spodenki swoje. Jeszcze nie zdecydowałam, czy ją zostawiam, tak? Ale jak ją zostawię, to ubieram pod spód swoje spodenki i tego nie widać ogólnie. Jeszcze jak do tego dochodzą rajstopy, więc może to zostawię. A tutaj mam w tym większym rozmiarze, ale to zwrócimy. Zamówiłam sobie też spodnie, co chyba wide legi. Je zamówiłam 40. I teraz do mnie, tak, 40. No. Ona tutaj pisze, że kosztowała 500 koron, ale nie, ja je kupiłam za chyba 290. Ale już zamówiłam sobie 38. Mam nadzieję, że zdążą mi przyjść przed przyjazdem, bo są za duże w talii. Tutaj są spoko ogólnie, w biodrach, takie luźne nogawki, wszystko fajnie, ale w talii są za duże. O tak wyglądają. Mega długie są, mega długie. Ale są bardzo fajne i mają taki mięciutki jeans. Zoe, co tam się dzieje? Zaraz idziemy. Tak, wide legi. Mają mega miękki jeans. I ostatnią rzeczą, którą sobie kupiłam, jest taki komplecik, cały jeansowy, tylko zapnę to chociaż na jeden guzik, żeby mi się nie rozwaliło. Do tego jest taka katanka, bluzeczka, to nie jest bluzeczka, no na żółt. Katanka chyba. Ona jest dosyć krótka i ona kosztowała 250 koron i do niej są spodnie. Ogólnie ten zestaw mi się podoba. One są na gumce i są takie mega luźne. Fajne. I to też kosztowało 250 koron i też to jest bardzo przyjemny materiał. Więc chyba się w to ubiorę. No i pokażę Wam. Dobra, skoczyłam ten komplet jeansowy. To w ogóle jest, chyba nie mówiłam, ale to jest MK i to jest MK. Mniejsze też by były spoko, ale nie byłyby takie luźne i wygodne, a w tym komplecie chciałam, żeby to było naprawdę mega wygodne, takie na co dzień i jest wygodne, jest bardzo milutki ten materiał. I ta góra, katanka, cokolwiek to jest, można to sobie podwinąć pod stanik, żeby to było krótsze, ale ja jestem zmarzluchem, więc raczej tego nie zrobię. Można sobie też podwinąć rękawy, to by spoko wyglądało, myślę. No i te spodnie, takie szyte jak na dresy, ale to są jednak dżinsy. Mega fajne, fajnie leżą i w ogóle jest taki serio spoko komplet na jesień. Nie wiem, czy z tyłu Git. Git, naprawdę git. Fajnie. Podoba mi się, jestem z niego zadowolona. Brałam tą spódniczkę. W ogóle podoba mi się, jak to wygląda z tą jeansową kataną. No i mam pod spodem te spodenki, co pokazywałam. No bo ona jest naprawdę mega, mega krótka. Ale jest cute. No i jeszcze się bije z myślami. Ale chyba ją zostawię. Ona by w ogóle chyba spoko wyglądała też do takiego swetra. Albo t-shirtu białego, takiego dłuższego. On wygląda tak. Zaraz zobaczę, jak ona wygląda, no. No jest krótka, no. Jest mega krótka. Ale jak mam jeszcze te drugie spodenki pod spodem, bo one są, o ja Wam pokażę. One się tu kończą, a te moje są dotąd. No bo one się kończą w pół tyłka. Z przodu mi się bardzo podoba, jak ona wygląda. Jeszcze czarne rajstopy do tego. Z tyłu... Nie no, chyba jest okej. W sensie z tymi spodenkami, bez spodenek odpada. Jeżeli chodzi o te spodnie, no to nie, no one są dużo za duże, przez to się w ogóle nie układają. Tutaj to za bardzo wszystko odstaje i jak ja bym to pewnie ponosiła chwilę, to by było jak worek. Więc mam nadzieję, niby mają przyjść w czwartek, a ja wylatuję w piątek, w mniejszym rozmiarze. Więc trzymam za to kciuki. Czy tu widać długość? Widać chyba. No one są takie długie, one będą się trochę ciągnąć po ziemi. Może jak założę buty, no troszeczkę będą, a te w mniejszym rozmiarze może akurat nie. No ale ogólnie tak, to byłyby fajne. A jeżeli chodzi o ten top, to już mogę sobie usiąść, no to nie no, on mi się podoba. Teraz w ogóle koronka jest na topie. I też nie gryzie, jest przyjemny, nie jest taki mega mocno prześwitujący, tylko tak delikatnie. No, top jestem na tak. Spodnie byłabym na tak, gdyby były w mniejszym rozmiarze. Mamy już piątek rano, wskoczyłam w ten nowy set z Zary i za 10 minut wyjeżdżam na lotnisko i tak się cieszę. Już po prostu nie mogłam doczekać, kiedy się zobaczę z moimi dziewczynami. Także ruszamy. Będzie na pewno, będzie bardzo fajnie. Dzisiaj nas czeka imprezka. Tak właśnie wygląda nasz porządeczek przygotowawczy na imprezkę. Jak jest nastrój?
Jesteśmy smutne, bo jesteśmy bez naszych chłopaków.
Boże, jakie biedne dziewczyny. Matko. Będzie dobrze, Klaudia. Znajdziemy ci nowego chłopaka. <laughs> Przyszła też Karolinka. Karolinka, pokaż się, jak ładnie wyglądasz. Cześć, jest Karolinka i pijemy sobie drineczki. Zdróweczka. Outfit check.
Zielone, niebieskie, ale czasami muszę, wiecie, na szybko coś wybrać i wymierzyć kolor, to wtedy chusteczkę dodaję i to fajnie się sprawdza, bo faktycznie ta kropla pojawię. I teraz się zastanawiam, jak ja rozróżnię.
W końcu się doczekałam i jesteśmy w Ikei. Idziemy na zakupki. Pierwszy łup mamy. Biureczko. Tutaj mam dwie wysuwane szuflady. Będą na kosmetyki. Ale przy okazji jeszcze będziemy się na nim ładnie uczyć. Takie dwie szafeczki na buty bierzemy. Tylko martwi mnie to, że są bardzo wysokie, a ja chciałam mieć kurtki powieszone nad nimi i to już odpada. Chyba jednak weźmiemy trzy takie zamiast dwóch tych wysokich. Wyjdzie to trochę drożej, ale nie będziemy mieć problemu, gdzie to postawić. A z tymi boimy się, czy my później znajdziemy dobre miejsce. A wyjdzie na to samo. Tutaj są trzy szuflady, tutaj są dwie, więc trzy szafki będą tak samo pojemne. Ledwo, bo ledwo, ale wszystko zapakowaliśmy. Łącznie raz, dwa, trzy, cztery, pięć szafek. Oprócz tych mebli, które kupiliśmy, jeszcze w ogóle taką komodę, chyba jej nie nagrywałam, zwykłą, najzwyklejszą. Pewnie jak złożę, to nagram. To oczywiście nakupowałam jeszcze pierdółki, więc Wam je na szybko pokażę. Ale strasznie, strasznie już wyglądam na wieczór. Kupiłam dwie takie szklaneczki, bo mieliśmy ich 12, ale się zbiły. Wydaje mi się, że dwie, ale nie pamiętam dokładnie. Te miski też już mieliśmy, ale chyba przy remoncie klej do płytek w nich miałam, więc poszły do wyrzucenia. Do naszej nowej łazienki czarny kosz. Do tego biurka, które będzie biurko toaletką, kupiłam maty antypoślizgowe, żeby mi się tam fajnie sobie położyć te kosmetyki, żeby mi się to wszystko nie rozwalało, jak będę otwierać i zamykać szufladę. A tu jest druga szklaneczka. Druga szklaneczka. Czy ja dam radę to wziąć na kolana? Średnio, ale spróbuję. Sitko, bo urwała nam się rączka od sitka i tamto stare też chcę wyrzucić.
Tu jest szczotka do toalety czarna. Tutaj pojemnik na pydło. Pojemnik na mydło czarne. Takie pojemniki. W ogóle mam też takie jeszcze gdzieś, ale może je wykorzystam właśnie do tego biurka, więc cztery takie podłużne, dwa takie malutkie, może na jakieś pigmenty, takie małe pierdółki i jedno większe. No to już było za grosze, więc po prostu wzięłam. Jakie wygięte. Na biurko, na długopisiki. Pościel nie dla mnie. Pościel kupiłam dla teściów. Niebiesko, bo moja teściowa lubi kolor niebieski. Ona jest ogromna, 240 na 220. My też mieliśmy taki rozmiar, ale zmieniliśmy. I szklane pojemniki na jedzonko. Trzy takiej wielkości. To sobie Antoni wziął. I ja wzięłam sobie, ile właśnie, jaką one mają pojemność? 1 litr. A ja wzięłam sobie troszkę mniejsze. One mają 600 ml. No, wiadomo, przykrywki. I oprócz tego, nowe lusterko na nową toaletkę. Oczywiście musi być nowe lustereczko. Półkę, bo ja teraz mam takie dwie półki, tylko węższe. Nad tą toaletką, co mam teraz, mam tutaj perfumy poukładane i paletki. Na razie wzięłam, że może mi wystarczy jedno, tak mi się wydaje, na perfumy, żeby właśnie nad biurkiem zamontować. A tutaj do tej komody takie organizery na bieliznę. I to wszystko. Uderzyłam się. Zoe jest taka rozczochrana. No, ty też miałaś ciężki dzień chyba, co? No, straszną masz tą fryzurkę, straszną. Na głowie chyba breakdance tańczyłaś. No, breakdance. Żegnamy się, prawda? Rozczochruchu mały. Pa, pa. Pa, pa. Chyba idziemy na spacerek. No.